Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Andrea Doria. Szanowny Panie Stanisławie, po wygraniu wyborów opozycja powinna natychmiast zorganizować nowe referendum, w którym te same pytania byłyby nieco inaczej sformułowane. Dla przykładu wersja aktualna, czy popierać wyprzedaż państwowych przedsiębiorstw, no już nie taka bardzo aktualna, bo to pytanie zostało rozbudowane, ale mniejsza o to. Nowa wersja, tu pan Andrea Doria proponuje. Czy popierasz prywatyzację państwowych przedsiębiorstw połączoną z likwidacją milionowych wypłat dla partyjnych protegowanych za bezproduktywny udział w radach nadzorczych tych przedsiębiorstw? Podobnie można przeredagować pozostałe pytania. Zgłaszam też propozycję piątego pytania referendalnego. Czy wolisz być zdrowy i bogaty niż biedny i chory? Jak się pan na to zapatruje? No ja myślę, że to wystarczyłoby to jedno <laughs> ostatnie pytanie i to wszyscy obywatele jak jeden mąż by odpowiedzieli twierdząco. Natomiast jest pewna trudność z przeprowadzeniem tej inicjatywy, dlatego że jeśli opozycja nadal pozostawałaby opozycją w przyszłym Sejmie, no to nie byłaby w stanie przeforsować tego referendum. To chyba sam pan rozumie. Józef Warzyszyński. Obojętne, co by zrobił lub powiedział JKM, i tak będzie przez pana wytłumaczony, chroniony, przedstawiony w pozytywnym świetle. JKM ma wielkie szczęście, mając tak lojalnego kolegę. Myślę, że pan trochę przesadza, ale to wie pan, lojalność w przyjaźni jest raczej zaletą niż wadą. Także ja się nie wypieram, że staram się być wobec Janusza Korwin-Mikke, którego uważam za swojego przyjaciela. Mam nadzieję, że odwrotnie tak samo jest, że jestem wobec niego lojalny. Ja w ogóle staram się być lojalny wobec ludzi, nawet którzy nie są moimi przyjaciółmi w sensie takim towarzyskim. Na przykład nie mam zwyczaju takiego, że jak, bo powiedzmy, podam przykład. W tej chwili nie współpracuję już od pewnego czasu z Radiem Maryja, ale nie sram w to gniazdo. Tak jak, a to teraz jest to dosyć rzadka postawa, dlatego że na przykład żony, jak się tam z mężem rozwiodą, to zaraz tam Szukają mu pcheł i tak dalej. I jeszcze książki piszą na ten temat. I mnie taka postawa się nie podoba. Ale czytam dalej. Pytanie. Moje pytanie. Nikt do końca nie jest obiektywny, ale pan jako dziennikarz, guru dziennikarstwa powinien dawać przykład. Czy pana ocena Konfederacji jest obiektywna? Czy mamy do czynienia z zasadą, jak nie ona, to kto? Słuchają pana tysiące, jak nie setki tysięcy przyszłych wyborców. Czy jest pan tego świadomy? Co pan powie wyborcom Konfederacji po wyborach, jeśli się okaże, że pan się mylił? Żart w postaci wszystko zakończyło się wesołym oberkiem już nie będzie żartem. No gdybym się mylił, to powiem, że się myliłem. To wie pan, zresztą wszyscy by to widzieli, więc to nie byłaby żadna rewelacja. Natomiast moja ocena Konfederacji nie jest obiektywna. No jak obiektywna? Ja z Konfederacją sympatyzuję. Ja Konfederacji kibicuję. Dlaczego? Dlatego, że cele polityczne, jakie deklaruje Konfederacja, mi odpowiadają. One się pokrywają z tymi celami, którym no, od bodajże 40 lat staram się służyć. Z różnym zresztą skutkiem. Przypomnę, w 2019 roku, jak były wybory parlamentarne, wszystkie cztery ugrupowania startujące do wyborów licytowały się między sobą, które wyda więcej pieniędzy publicznych. Oczywiście, żeby przychylić obywatelom nieba. Tylko Konfederacja nie wzięła udziału w tej licytacji. Konfederacja powiedziała, że ona nie będzie nikomu nic rozdawała, ale też nie będzie rabowała obywateli. Bo gdyby ten ucisk fiskalny, gdyby ten rabunek fiskalny był mniejszy, gdyby się odwróciły proporcje, nie tam 80% tych świadczeń przymusowych, to nie tylko podatki, ale składki na ubezpieczenie społeczne i tak dalej, gdyby nie było 80% dochodu konfiskowane, to obywatel, a tylko 20%, to obywatel sam by sobie przychylił nieba i nie potrzebowałby całej armii tych naszych tutaj dobroczyńców. To jest jeden powód, dla którego ja Konfederacji kibicuję. Drugi powód to taki, gdybym w ogóle nic na temat Konfederacji nie wiedział, to odczuwałbym taki odruch sympatii na widok tego, kto Konfederację krytykuje. A kto ją krytykuje? Volksdeutsche Partei, Tak samo jak Dobra Zmiana krytykuje Konfederację, tak samo Lewica, tak samo Trzecia Droga. No i Judenrat Gazety Wyborczej. Jeżeli Konfederacja ma takich wrogów, to mówię, nawet gdybym nic o niej nie wiedział, to ta okoliczność wzbudziłaby to we mnie do Konfederacji odruch sympatii. Ale oczywiście mogę się mylić. Ja, proszę pana, publicystyka. Ja uprawiam publicystykę. Publicystyka z definicji nie jest obiektywna. Publicystyka z definicji jest tendencyjna. Informacja powinna być obiektywna, natomiast publicystyka co to jest? To są opinie. No, opinie nie mogą być obiektywne, bo tendencyjny charakter nadają opiniom sympatię i antypatię tego, który te opinie wygłasza. Także proszę tego nie mylić. Ja, wie pan, nie wypieram się kibicowania Konfederacji, nie wypieram się tej sympatii, ale gdyby Konfederacja zaczęła jakieś głupstwa robić, no to wtedy przestałbym z nią sympatyzować, przestałbym jej kibicować i tyle. Ludowy Obserwator. O, ładnie, <laughs> Volkischer Beobachter. Witam i o zdrowie pytam szanownego pana redaktora. Dziękuję bardzo. No jak pan widzi, jakoś tam żyję. Pytanie pierwsze. Czy zna pan osobiście jakichś porządnych braci starszych w wierze, ale takich zwykłych ludzi niezwiązanych z polityką czy rozrywką, takich nieznanych szerzej? No proszę pana, błąd pan popełnia, bo wiem, o co chodzi, o Żydów chodzi, ale Żydzi nie są żadnymi starszymi braćmi w wierze, dla na przykład chrześcijan. Dlatego, że na czym polega chrześcijaństwo? Taki fundament chrześcijaństwa to jest wiara w Boga osobowego w trzech osobach. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. A Żydzi uważają to za straszliwe bluźnierstwo, za herezję. Więc o żadnym braterstwie w wierze mowy być nie może. Natomiast tu odpowiadając na pańskie pytanie, tak, znałem właściwie jednego, przyjaźniłem się nawet z nim, nazywał się Antoni Zambrowski. On był, już nie żyje, był synem Romana Zambrowskiego. No i zachowywał się wobec niego lojalnie, jak przystało na syna, bo tam próbował go bronić. Ja z nim szczerze rozmawiałem i mówię: Antek, ja ciebie rozumiem. Jako syn, no to tak właściwie powinieneś być lojalny wobec ojca, wszystko jedno, ale mówię, no zbrodniarz, co tu dużo gadać, bardzo trudne zadanie masz. Ale on Nigdy nie czerpał korzyści z tego swojego pochodzenia, o ile mi wiadomo. Kiedy tam w 1968 roku trafił do więzienia za ojca, bo to tam nie wiem, czy coś takiego robił, co byłoby groźne dla partii. No i opowiadał mi, że jak siedział w więzieniu, to taki jego towarzysz niedoli z celi mówił mu, wiedział, kim on jest, mówił mu, nie ten Żyd, co Żyd, tylko ten, kogo partia wskaże. No i on później nie obcinał kuponów od swojego kombatanctwa. Był stróżem nocnym na metrobudowie. Także uważam, że, a poza tym jeszcze, co też było pewną taką cechą mu właściwą, on się ochrzcił w kościele katolickim i był bardzo pobożnym katolikiem. Pamiętam, że kiedyś przyszedł do mnie do redakcji, jeszcze jak byłem naczelnym redaktorem Najwyższego Czasu, no i tam rozmawiamy, ale widzę, że gdzieś się śpieszy. To było już wieczorem, więc trochę mnie to zdziwiło. Mówię, dokąd się tak śpieszysz? Bo się zaczął tak niespokojnie kręcić. A on mówi, a w kościele Świętego Krzyża jest nabożeństwo do świętego Judy Tadeusza. Ja mam takie specjalne tutaj do niego nabożeństwo i idę. A święty Juda Tadeusz jest, jak wiadomo, patronem spraw beznadziejnych w kościele katolickim. Uchodzi za patrona spraw beznadziejnych. Już nie pytałem, jaką beznadziejną sprawę zamierza tam przedłożyć świętemu Judzie Tadeuszowi. No ale muszę powiedzieć, że ta pobożność jego to też mnie ujęła, bo on traktował religię, jak już się ochrzcił w kościele katolickim, to traktował to poważnie. Mówię, bardzo porządny człowiek i to takiego znałem i mogę nawet powiedzieć, że no, szczycę się, że się przyjaźniliśmy. Pytanie drugie. Którą ze swoich publikacji uważa pan za najbardziej udaną pod względem treści, którą pod względem ilości sprzedanych egzemplarzy, która pochłonęła najwięcej czasu podczas pisania, a z której jest pan najmniej zadowolony i dlaczego? No, nie jestem z żadnej publikacji swojej niezadowolony, bo jakbym był niezadowolony, to bym nie dopuścił do tego, <laughs> żeby ujrzała światło dzienne. No to sam jakoś by mi serce nie pękło. Natomiast za najbardziej udaną to nie tyle może moja opinia, bo to, ale opinia innych ludzi.
To uważam tę książkę Dobry, zły liberalizm. Ona została specjalnie napisana, bo te inne moje książki to są albo wywiady rzeki, albo wybory publikacji. Natomiast ta książka została specjalnie napisana. Zachęcił mnie do niej pan Mariusz Świtalski. No i ona, o ile wiem, no cały czas jest na liście bestsellerów tam w niektórych tych księgarniach wysyłkowych, a ostatnio, będąc na weselu syna moich przyjaciół, dowiedziałem się od księdza, który też był na tym weselu, że ta książka jest zalecana klerykom w seminariach duchownych. Być może nie we wszystkich, ale przynajmniej w tych, których w tym seminarium duchownym, które ten ksiądz skończył. Więc no to czegoż chcieć więcej? To uważam, że jeśli tak, to jeśli ta książka jest ceniona również w takich środowiskach, no to wypada mi się tylko z tego cieszyć. Jaka pozycja miała najwyższy nakład? Wydaje mi się, że taka książka Niemcy, Żydzi, Volksdeutsche. Niemcy, Żydzi, Volksdeutsche miała kilkanaście tysięcy egzemplarzy sprzedanych, więc to rzeczywiście jak na dzisiejsze czasy to nieźle. Także to był wydawnictwa Capital Book. Ona nadal jest chyba w sprzedaży, także to tak to wygląda.